Tym razem pomysł na dobry cytrynowy sos, który może Wam posłużyć do zrobienia naprawdę wielu potraw. Dzisiaj wykorzystam go do zrobienia kurczaka. Sos, który bazuje na skórce cytrynowej, która bardzo często jest przecież gorzka. No i teraz sposób na to, jak się tej goryczy pozbyć, ale żeby zachować mnóstwo aromatu. Tutaj mam już część skórki, która jest obrana i sparzona. Pokażę Wam, jak to zrobić. Wystarczy wziąć zwykłą obieraczkę i ściąć cieniutko, żeby było tych białych części jak najmniej z całej cytryny. A dokładnie do tego sosu potrzebuję 3 cytryn. Tak przygotowaną skórkę z cytryny musimy sparzyć. 3 razy to dobry pomysł na to, by pozbyć się właśnie goryczy i 3 razy zmieniając wodę, czyli za każdym razem jak wrzucacie skórkę, to do czystej, gotującej się wody. Za każdym razem niech ona się pogotuje około 30 sekund. Z cytryny, którą obraliśmy, wyciskamy sok. Kiedy sparzyliśmy cytrynę już trzeci raz, możemy ją wreszcie odcedzić, przełożyć na deskę i delikatnie przestudzić. Pozbawiona nieco koloru, ale pozbawiona goryczy, natomiast z zachowaniem aromatu nadaje się idealnie do zrobienia dobrego, gęstego sosu. Coś w rodzaju takiego cytrynowego pesto. I dokładnie tak samo możecie przygotować skórkę z pomarańczy, mandarynki, grejpfruta i otrzymacie adekwatnie pachnący, aromatyczny sos. Po lekkim przestudzeniu możemy wreszcie tę cytrynę zmiksować z odpowiednimi składnikami, by ten sos stworzyła. Przekładamy to do blendera. Skórka sparzona 3 razy, to bardzo ważne. I teraz doprawiamy ją. Najpierw miodem. Na każdą cytrynę mniej więcej jedna łyżeczka miodu musi trafić do pojemnika. Teraz do pojemnika dodajemy sok mniej więcej z 2 cytryn, czyli sok z jednej cytryny cały czas zostawiam w pojemniku. Przyda mi się do zrobienia dressingu później do sałatki. Oliwa z oliwek, żeby to wszystko ładnie połączyć. I miksujemy. Ok. Konsystencja sosu do zamarynowania powinna być dosyć gęsta i mniej więcej tak wyglądać. Czym mocniej, czym dłużej miksowane, tym oczywiście lepsze. Troszkę sosu zostawimy na później, natomiast w tym, co tutaj mamy, zamarynujemy kurczaka, ale doprawię to jeszcze świeżym ziołem. Mam tutaj gałązki rozmarynu. Tych gałązek nie miksujcie nigdy z całą marynatą. Wystarczy je tylko delikatnie porwać i to wszystko jak poleży, to przejdzie na pewno aromatem. Pomimo tego, że jest to marynata oparta na miodzie i soku z cytryny, czyli słodko-kwaśna, trochę soli trzeba do niej dodać. Szczypta soli i w tak przygotowanej marynacie marynujemy kurczaka, którego dobrze obtaczamy Tak by kąpał się nawet w tej marynacie. I w takiej postaci powinniśmy go odstawić do lodówki na co najmniej godzinę, do półtorej, żeby przeszedł aromatem cytryny. Po godzinie marynowania przekładamy kurczaka do naczynia żaroodpornego, w którym będziemy to wszystko miksować i polewamy jeszcze delikatnie marynatą. Tej marynaty zróbcie sobie troszkę więcej i później możemy cały czas jeszcze polewać, nawet podczas pieczenia. Dobrze jest tego kurczaka nawet mieszać z tą marynatą. Kilka gałązek jeszcze świeżego rozmarynu, żeby to ładnie pachniało i to wszystko. Teraz już tylko do piekarnika. Temperatura 180-185 stopni. Pieczymy około 30-35 minut. Kurczak powinien ładnie się zarumienić. Dlatego też podczas pieczenia warto do niego zaglądać i cały czas go przekładać, tak by on w tej marynacie był obtoczony podczas całego pieczenia. Wkładamy. Do tak przygotowanego kurczaka, ale jeszcze raz podkreślam, ta cytrynowa, mocno cytrynowa marynata, mocno cytrynowy sos, mocno cytrynowe pesto, jakbyśmy tego nie nazwali, doskonale pasuje do każdego kawałka grillowanej czy pieczonej ryby, czy też indyka. Dlatego warto zapamiętać ten przepis. Ja go podam z sałatką, która moim zdaniem idealnie komponuje się z tymi wszystkimi klimatami. Do tego wykorzystamy ugotowanego buraka. Możecie kupić surowe buraki i upiec je w piekarniku razem ze skórką, a dopiero później obrać, albo możecie kupić już gotowe, ugotowane. No i teraz ścinając naokoło, o właśnie, takie strugi. Elementy, które będą później ładnie wyglądały na talerzu, które będzie można bez problemu nakładać. Stosunkowo grube by się mogły później na tym talerzu również wywijać. Teraz powinniśmy przygotować dressing, lekki dressing, który posłuży nam do zamarynowania buraków. Dwie małe cebule dymki. Pokrójcie je w kostkę. Do miski przekładamy cebulę. I teraz proste składniki, czyli ocet balsamiczny, mniej więcej 3 łyżki. Do tego 3 małe łyżeczki miodu, trochę soli, trochę pieprzu, odrobina soku z cytryny. Do tego orzechy pistacjowe, które po obraniu należy delikatnie zmiażdżyć. Najlepiej to zrobić za pomocą noża. Nie wrzucajcie nigdy takich orzechów do blendera, do miksera. One są bardzo tłuste, więc zrobiłaby się z tego momentalnie pulpa. O właśnie, coś takiego. Dodajemy do cebuli, miodu i octu. No i na samym końcu mięta. Świeże listki mięty, które spowodują, że zarówno buraki, jak i ser feta dodane na samym końcu do sałatki będą pachniały naprawdę doskonale. Tym bardziej, że ta mięta idealnie połączy się z cytrynowym pesto, które zrobiliśmy do kurczaka.
I na samym końcu składnik bardzo ważny, czyli oliwa z oliwek. Ta extra virgin, dziewicza, pachnąca i mocna. Dodajemy do miodu, do octu i teraz zwykłą trzepaczką dobrze to należy wymieszać. Mamy już gotowy orzechowo-miodowo-balsamiczny sos, który pachnie również miętą i posiekaną dymką. Sałata. Tym razem na sam spód odrobina świeżej, umytej rukoli. Do tego pokrojone w ładne kawałki buraczki, których wcześniej celowo nie marynuję, żeby świeciły się pięknie tutaj bezpośrednio już na sałacie. Do tego teraz ser feta, który pokruszymy na nieco mniejsze kawałki i również ułożymy na rukoli. No i teraz, kiedy jesteśmy pewni, że kurczak już prawie dochodzi, mogę wreszcie zamarynować buraki razem z sałatą, czyli polewam to wszystko przygotowanym sosem. Kilka listków porwanych, rukoli, mięty. No i idziemy po kurczaka. Lekko przypieczony, ale na pewno upieczony w środku. Możemy poczekać, aż ostygnie, ale możemy też od razu, jeżeli planujemy podać sałatkę, podać kurczaka na burakach, rukoli i fecie. No i rzecz, którą polecam, żeby zrobić zawsze na samym końcu, po upieczeniu, jeszcze skropić delikatnie tym cytrynowym pesto. Możecie skropić sałatkę, możecie skropić samego kurczaka, żeby to ładnie pachniało. I taką wersję dania polecam zawsze tym, którzy mają mało czasu na gotowanie, a chcą cieszyć się naprawdę dobrym smakiem.